Zdzisław Grefling w obecności bielskich radnych uroczyście odebrał dyplom potwierdzający jego wpis do Księgi Zasłużonych dla Bielska-Białej. Bielsko-Biała przygotowuje się do wdrożenia nowego systemu gospodarki odpadami. Przełomowa data to pierwszy lipiec dwa tysiące trzynastego roku. Wakacje w pełni. Dla wszystkich chętnych Galeria Bielska B W A przygotowała cykl artystycznych zajęć i warsztatów. Przy okazji przygotowań do zadaszenia dziedzińca Zamku Sułkowskich bielscy archeolodzy przeprowadzili ciekawe prace wykopaliskowe. Zdzisław Grefling w obecności bielskich radnych uroczyście odebrał dyplom potwierdzający jego wpis do Księgi Zasłużonych dla Bielska-Białej. Pana Zdzisława Greflinga znają w Bielsku-Białej chyba wszyscy społecznicy, bo od lat pracuje w wielu organizacjach i stowarzyszeniach, a jego dotychczasowy życiorys potwierdza, że gdy w zagrożeniu trzeba bronić ojczyzny, robi się to metodami siłowymi, a w czasach pokoju codzienną pracą społeczną. Z wnioskiem o wpis do Księgi Zasłużonych dla Bielska-Białej wystąpił tutejszy zarząd Klubu Inteligencji Katolickiej, którego pan Zdzisław w naszym mieście był współzałożycielem. Dyplom potwierdzający wpisanie do Księgi Zasłużonych dla miasta Bielska-Białej wręczyli panu Zdzisławowi Greflingowi podczas sesji Rady Miasta prezydent Jacek Krywult oraz przewodniczący Rady Miejskiej Ryszard Batycki.
Chciałem tylko Państwu powiedzieć jedną rzecz, jedno zdanie bardzo istotne. Od samego mojego dzieciństwa wychowany byłem na dwóch zasadniczych takich zasadach. Bóg, honor i ojczyzna. To realizowałem do końca i będę realizował do mojego końca mojego życia. Dziękuję serdecznie wszystkim Państwu za wiele dobra i jestem wprost zaskoczony, że tak wielkie gremium, zacne gremium mnie, skromnego żołnierza Armii Krajowej, wybrano na ten wielki zaszczyt do, jako zasłużonego. Bardzo dziękuję Państwu.
Bielsko-Biała przygotowuje się do wdrożenia nowego systemu gospodarki odpadami. Przełomowa data to pierwszy lipiec dwa tysiące trzynastego roku. Nowy sposób kompleksowego zagospodarowania odpadów komunalnych dotyczyć będzie wszystkich podmiotów działających na terenie Bielska-Białej oraz wszystkich jego mieszkańców. Reformę o oddziaływaniu ogólnokrajowym wymusza bowiem pakiet ustaw, a Bielsko-Biała do zmian szykuje się już od dłuższego czasu. Jedno jest pewne, posiadamy już jeden z najnowocześniejszych w kraju zakładów gospodarki odpadami, a najbliższy rok to czas na dopracowanie ostatnich szczegółów.
Dziś prezentujemy Państwu podstawowe zasady działania nowego systemu.
Z dniem pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku w całej Polsce we wszystkich gminach wchodzi nowy system gospodarki odpadami komunalnymi. Opierał się on będzie na podstawowych założeniach, jakimi są objęcie wszystkich mieszkańców nowym systemem oraz również nieruchomości niemieszkalnych, na których powstają odpady komunalne, zorganizowanie przetargu na odbiór odpadów komunalnych od mieszkańców oraz z terenu nieruchomości położonych na terenie gminy, zagospodarowanie odpadów komunalnych w regionalnych instalacjach przetwarzania odpadów komunalnych zgodnie z przepisami unijnymi. Cały system opierał się będzie na pobieraniu opłaty od mieszkańców w zamian za świadczone usługi w zakresie gospodarki odpadami. Najważniejszym celem nowej ustawy jest uszczelnienie systemu, zlikwidowanie zjawiska dzikich wysypisk, podrzucania odpadów innym oraz zlikwidowania nielegalnie wyrzuconych odpadów do rowów, do lasów, na terenach zielonych. Nowy system gospodarki odpadami opierał się będzie przede wszystkim na segregacji u źródła oraz na zagospodarowaniu odpadów zgodnie z wymogami unijnymi. Odpady zebrane od mieszkańców trafią do Zakładu Gospodarki Odpadami, gdzie w nowoczesnej sortowni zostaną surowce odzyskane do poziomów wymaganych dyrektywami unijnymi. Odpady biodegradowalne trafią na nowoczesną kompostownię, gdzie w jedenastu zamkniętych bioreaktorach będzie tworzony stabilizat i kompost. Natomiast na składowisko trafią tylko te odpady, których dalej się już przetworzyć nie da, oraz pozostałości z sortowania. W oparciu o założenia ustawy każda gmina jest zobowiązana stworzyć nowy system selektywnej zbiórki. W naszym mieście planujemy stworzyć system, który z jednej strony pozwoli na osiągnięcie poziomów odzysków surowców oraz ograniczenia masy odpadów biodegradowalnych gromadzonych na składowisku, a z drugiej strony musimy pamiętać o tym, że mieszkańcy nie zawsze mają warunki do tego, by gromadzić selektywnie w domu odpady z podziałem na tyle frakcji, ile wymaga ustawa. Dlatego też, wykorzystując nowoczesną sortownię Zakładu Gospodarki Odpadami S A w Bielsku-Białej, chcielibyśmy, aby w naszym mieście selektywna zbiórka opierała się na trzech podstawowych filarach. Frakcji suchej, która zawierać będzie odpady surowcowe, frakcji mokrej, złożonej tylko i wyłącznie z odpadów biodegradowalnych oraz higienicznych, oraz szkła, bowiem szkło jest surowcem, który praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jesteśmy w stanie odzyskać, a jednocześnie jest ono bardzo szkodliwe dla instalacji sortowni. Kolejnym elementem selektywnego zbierania odpadów będą punkty selektywnej zbiórki, do którego w ramach opłaty wnoszonej przez mieszkańców będzie można oddawać odpady problematyczne. To jest odpady A G D, R T V, wielkogabarytowe, poremontowe z gospodarstw domowych yy, oraz na przykład zużyte opony i inne odpady, które nie mogą trafić do frakcji ani suchej, ani mokrej, ani nie można tego zaliczyć jako szkło opakowaniowe.
Jak to fizycznie będzie wyglądało?
To będzie działka gminna, która będzie ogrodzona, wyposażona w odpowiednie kontenery. Każdy kontener na osobną frakcję. Niektóre muszą być zadaszone zgodnie z wymogami przepisów prawa. Miejsce to nie będzie składowiskiem odpadów. Należy pamiętać, że jest to tylko punkt zbiórki odpadów, które następnie zostaną właściwie zagospodarowane.
Wakacje w pełni. Dla wszystkich chętnych Galeria Bielska B W A przygotowała cykl artystycznych zajęć i warsztatów. Zajęcia dla dzieci, ale i ich rodziców przygotowała Fundacja Galerii Bielskiej. Będą się odbywały w kawiarni Galerii B W A codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do dwunastej. W poniedziałki zajęcia pod nazwą Szmaciane Cuda, we wtorki filcowanie, dalej drugie życie rzeczy, impresje malarskie oraz papierowy świat. Cały tydzień zabawy kosztuje sto dwadzieścia złotych, a uczestnictwo w wybranych warsztatach trzydzieści.
Oprócz wystawy, która jest czynna przez całe wakacje, zapraszamy do warsztatów artystycznych na um, próbowanie swoich sił w różnych dziedzinach um, sztuki, ale takich manualnych bardziej zajęciach. Warsztaty te prowadzi Fundacja Galerii Bielskiej. Odbywają się codziennie od godziny ósmej do dwunastej. Osoby indywidualne proszone są o zgłaszanie się przynajmniej dzień wcześniej, natomiast dla grup również jesteśmy w stanie przygotować takie warsztaty. Wtedy możemy nawet dostosować do godzin, które są wymagane. Wszystkie szczegóły są na stronie w w w kropka galeria bielska kropka p l. Zapraszamy.
Przy okazji przygotowań do zadaszenia dziedzińca Zamku Sułkowskich bielscy archeolodzy przeprowadzili ciekawe prace wykopaliskowe. Bielski Zamek Sułkowskich może kryć jeszcze sporo tajemnic, stąd każda okazja do przeprowadzenia dodatkowych prac badawczych jest wyśmienitym sposobem na pogłębienie wiedzy historycznej o tym miejscu. Tym razem, przygotowując miejsca pod wykopanie filarów podtrzymujących przyszłe zadaszenie dziedzińca Zamku Sułkowskich, archeolodzy zeszli trzy metry w głąb dzisiejszej jego powierzchni.
Jakieś nowe fakty, informacje?
Te nowe fakty związane są z istnieniem tutaj fosy, która niewątpliwie funkcjonowała w wieku czternastym. To nie jest może do końca jak gdyby nowy fakt, bo istnienie tej fosy już zostało tutaj potwierdzone w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia. Tym razem udaje nam się w sposób bardziej precyzyjny wyłapać materiał zabytkowy, który bardziej precyzyjnie datuje czas funkcjonowania tej fosy i okazuje się, że mamy tu chyba do czynienia jeszcze z możliwością przesunięcia początku funkcjonowania tej fosy nawet do końca wieku trzynastego, a więc czasów, które poprzedzają okres zamku murowanego, pierwszego zamku murowanego w Bielsku. I być może ta fosa jednak odnosi się do jeszcze wcześniejszego założenia jakiegoś drewnianego, gródka drewniano-ziemnego, który rzeczywiście mógł tutaj funkcjonować już pod koniec wieku trzynastego. Wydaje się, że taką ciekawostką dla widza przyszłości ekspozycji, które tutaj, mam nadzieję, na Bielskim Zamku zagoszczą, będą wydobyte elementy zabytkowe, bardzo interesujące, pochodzące co prawda z okresu troszeczkę późniejszego niż same początki jak gdyby zamku. Chodzi tutaj o kafle z przełomu wieku piętnastego i szesnastego. Są to bardzo interesujące przedstawienia ikonograficzne, czyli z postaciami, głównie postaciami biblijnymi, które nawiązują bardzo wyraźnie do scen, które spotykamy na kaflach na przykład na terenie Królestwa Czeskiego. Więc z tej perspektywy również jak gdyby tutaj no, takiej wizualnej, ekspozycyjnej, muzealnej, również te badania przyniosły jak gdyby bardzo interesujące wyniki.